Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Zofii Staneckiej Lotta, czyli jak wychować, wychować ludzkie stado. Zofia Stanecka znana jest z serii książek o Basi. No i oczywiście serialu dotyczącego Basi. Ale to nie tylko te książki są w jej dorobku. Młodzi czytelnicy mają wiele ciekawych publikacji, w których mogą odnaleźć się w swoich życiowych, zwykłych, codziennych sytuacjach. I tak jest także w tej książce Lotta, czyli jak wychować ludzkie stado. E, tutaj pies jest pretekstem do pokazania różnorodnych relacji, różnych wyzwań, z których, którym ludziom e, stawia życie, zwłaszcza dzieciakom, młodzieży. A przy okazji e, wchodzimy do świata, w którym e, mama przez wiele lat wzbraniała się przed posiadaniem psa. E, robiła wszystko, żeby dzieciaki nie miały pupila. No, ale pewnego dnia w mediach społecznościowych zobaczyła zdjęcie Lotty małej, szczeniaczka i przepadła. I tak właśnie zaczyna się wielka miłość ludzkiego stada do e, Lotty. Suczki, która jest e, wyjątkowa. Wyjątkowa dla swojego własnego stada. Kto ma psa, ten wie, że jego pies jest wyjątkowy dla jego stada. Razem z pojawieniem się psa e, pojawiają się w domu kałuże, pojawiają się różnorodne wyzwania, walka o jedzenie, walka o przetrwanie. Bo wiadomo, ludzkie stado karmi zbyt mało. Bo co tam jedna puszeczka, czy trzy nawet? Co tam yy, resztki z obiadu, co tam podkradziona paróweczka? To przecież nic. Ludzkie stado przecież głodzi biedną psinkę, e, Principes Piessa. Lotta jest wielkim żarłokiem, ale też wielką, e, <laughs> e, jakby to powiedzieć, e, ma wielkie umiejętności podbijania serc ludzkich. I to nie tylko z tego swojego własnego stada. Podbija też serca innych napotykanych ludzi, ale też podbija serca innych psiaków. No i z tego powodu e, musi też być poddana sterylizacji, żeby się nie męczyć e, z powodu e, no, rodzenia czy zakochania. E, świetna książka pokazująca, e, z czym wiąże się posiadanie psa. Że to nie jest tylko przyjemność, słodki pyszczek, że pies to całe mnóstwo obowiązków, ale też cały ogrom miłości, którą dostaniemy od zwierzęcia w pakiecie. Polecam i do zobaczenia.